Cześć, witam Was bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Krystian Lejowski z tej strony, witam Was na nowym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj mamy bardzo, ale to bardzo, bardzo ciekawą, zaskakującą, można powiedzieć, informację, no bo długo czekaliśmy tak naprawdę na to, że kiedy Hamster da nam tego airdropa, kiedy będzie ten listing ich tokena, jak to będzie wyglądało. No i takowa informacja, oficjalna data listingu, oficjalna data airdropa jest to 26 września 2024 roku. Oczywiście 26 września, dokładnie tak. W końcu doczekaliśmy się tej daty. No już, nie wiem, kilka miesięcy, już chwilę jesteśmy w hamsterze, może 2-3 miesiące, ja nie jestem od początku. Pewnie niektórzy z Was są dłużej i tak dalej, ale tyle co było komentarzy, tyle co ludzi gdzieś tam czekało, czeka i tak dalej i do mnie tyle co ludzi pisało na ten temat, że to jest scam i tak dalej. No i widzicie, mamy oficjalną datę, miejmy nadzieję, że się zmieszczą w tej dacie, że po prostu uporają się ze wszystkim, co mają do zrobienia i 26 września to będzie data, to będzie wielki dzień dla tej telegramowej społeczności, dla kryptospołeczności i tak dalej, no bo Hamster Kombat jest olbrzymim projektem tak naprawdę. Dlatego też ja osobiście nie mam oczekiwań tutaj co do tego, że tutaj będzie jakiś wielki airdrop, tak? Bardziej jestem tutaj tego zdania, że tutaj będzie mały ten airdrop, tak? Tak więc ja jestem tego zdania. Ja nie mam oczekiwań na duże rzeczy tutaj na Hamsterze, ponieważ jest tutaj tyle ludzi, że to się rozłoży na tych wszystkich graczy. Oczywiście na pewno będą na pewno gdzieś tam jakieś boty usuwać, a jakieś multikonta, nie wiadomo co, to na 100%. No aczkolwiek tak jak mówię, no tutaj raczej idę tą drogą osobiście, idę tą drogą, że tutaj raczej będzie ten airdrop mały, tak? No ale zobaczymy, tak? Zobaczymy, no bo tak naprawdę też możecie sobie zobaczyć, można sobie też zobaczyć, jak to się prezentuje, statystyki jakie są, nie? Tam było jeszcze wcześniej, nie wiem, 2 miesiące temu czy miesiąc temu, że jak ktoś ma ponad 4 miliony na godzinę, no to jest chyba w 1%. No teraz może to już jest 5 milionów na godzinę, załóżmy, no bo też jakby to się szybko zmienia, jest tyle tych nowych kart i tego wszystkiego, że po prostu jest tego ogrom, prawda? No widzicie, ten post tutaj 5 milionów osób wyświetliło, nie? Tak więc Hamster Kombat listing i airdrop 26 września. No ale dobra, no ale co możemy jeszcze zrobić, tak? Co możemy jeszcze zrobić do tego momentu? No nie wiem, czy już był snapshot, czy nie, nie ma takiej informacji. Tak więc jeszcze można, myślę, że działać. Co możemy zrobić? Jesteśmy teraz na aplikacji Hamster Kombat, tutaj na moim telefonie.
Jak to u mnie wygląda? Ja mam 216 kluczy, ja mam 6 milionów, ponad 6 milionów profit per hour. No teraz akuratnie, kochani, tych kart jest bardzo dużo, jest, o, muszę zrobić combo i tak dalej. Jest bardzo łatwo nadrobić, jest bardzo, o, nowa karta, Speak Clearly, if you jest nowa karta, no cały czas są nowe karty, tak więc bardzo łatwo nadgonić ten profit per hour. Kochani, co warto robić? No, na pewno warto robić gdzieś tam dzienne tematy, dzienne zadania, dziennie się logować, prawda? Czekajcie. Dziennie się logować na aplikację. Jeżeli macie do zrobienia, tutaj sobie wejdźcie sobie na stronę główną i tutaj buy skin. Jeżeli nie kupiliście sobie jakichś skinów, kupcie sobie jakieś tam skiny, których nie macie. Zobaczcie sobie na achievementy, które gdzieś tam możecie sobie te achievementy niektóre gdzieś tam dobić, bardzo możliwe. Może Wam coś brakuje i tak dalej. Więc jest co robić, ok? Jest co robić, tylko po prostu trzeba czasem włożyć troszeczkę czasu i pracy na to, bo na przykład jak możecie zauważyć, no ja na przykład w ogóle nie mam upgrade'u karty żadnej na 25 level. Ja też chcę to zrobić. Kiedy to zrobię? No zrobię to już wkrótce, jak dobiję sobie tylko tutaj rangę z Grandmastera, przejdę na tego Lorda, to sobie dobiję, no to już będzie generalnie jutro już będę miał. I sobie wtedy kupuję sobie, żeby dobić sobie, kurczę, żeby sobie dobić level 25, to sobie wybiorę tego KYC. To jest chyba najtańsza opcja, żeby wbić <laughs> na kartę 25. Może się uda też gdzieś tam wbić jakąś drugą kartę, no nie wiem, no generalnie dobrze by było mieć, już, jak już coś, to dobrze by było mieć achievement, jedna karta 25 level i 5 kart 25 level, tu jest nawet 50 kart 25 level, a ja nie wiem, czy ktoś ma 50 kart 25 level. Jeżeli ktoś ma, może z Was ktoś ma, no to dajcie znać, no bo 15 level, no to na pewno ktoś ma 50. Ja mam nawet, więc jest easy. <clears throat> I inne tematy też, nie? Także no na spokojnie, nie? Co tu jeszcze możecie zrobić? Co tu jeszcze możecie zrobić? No zbieranie kluczy, tak? No to jest też kolejna rzecz, którą można robić. O, jest nawet jakaś nowa gra, Coffee Dash, Move and Trim, to jest takim traktorkiem się jeździ i tak dalej, i tak dalej. Jest tu parę rzeczy. Tak więc tutaj też możecie działać, możecie robić, zbierać te klucze. Ja ostatnio gdzieś tam troszeczkę zaniedbałem te klucze, no bo też nie mam czasu, żeby cały czas klikać tylko te klucze, no ale 216 mam, to więc coś już mam uzbierane. Oczywiście ja nie korzystałem z żadnych generatorów kodów, nie polecam tam korzystać, jeżeli ktoś już korzysta, no to okej, jakby można, ale ja gdzieś tam nie zaczynałem korzystać, więc nie korzystam. Czasem sobie coś tam klikam, czasem parę kluczy sobie gdzieś tam zgarniam. No i to wszystko, nie? No.
Zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało, bo wiemy, że te klucze będą brane pod uwagę do airdropa. Oczywiście, jeżeli w ogóle nie będziecie mieć żadnego klucza, nie ma też problemu, bo to nie jest wymóg airdropowy. To nie jest wymóg airdropowy. O, już tutaj nawet mamy listing date, September 26. To nie jest wymóg airdropowy te klucze, to jest dodatek. Tak? Czyli airdrop będzie większy w zależności od tego, prawdopodobnie w zależności od tego, ile tych kluczy będziesz mieć. No, tak samo profit per hour, passive income and task, jakie zadania robisz, ile masz znajomych, ile zaprosiłeś osób, jakie masz odblokowane achievementy, czyli jak na swoim koncie, jak funkcjonujesz, co robiłeś i tak dalej. No i tutaj Telegram subscription, czy subskrybujesz, czy gdzieś tam aktywny jesteś na ich może Telegramie i tak dalej. No, tak więc tak to wygląda, kochani. 26 września, Hamster Kombat, listing i airdrop. Zobaczymy, co z tego wyniknie, a do tego momentu działamy, rozwijamy swoje konta. Subskrybujcie, lajkujcie i działamy z kolejnymi tematami cały czas. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, na razie. Hej. Dajcie komentarz od siebie na temat tego listingu i airdropa. <laughs> Pozdro.